Siemanko, z tej strony Pawelossi. Dzisiaj w tym odcinku chciałem wam pokazać mój statek. Jest trochę podobny do Titanica, ale nie jest to Titanic. E, wow. A, no tak, pływa. Okej, to zaczynajmy. Dobrze. Tutaj zbudowałem taką górę lodową jakby. O. To ja ją zbudowałem, już jej tu nie było. To mój pomysł. Taki. I oto cały statek. Zobaczcie. Jest dość duży, ale troszkę czasu zajęło mi zbudowanie go. Więc zacznijmy od tego. Tutaj jest takie jakby coś do wysyłania na przykład jakichś wiadomości, że na przykład to nie statek czy coś. Okej, tu jest bocianie gniazdo. Proszę. O. I tutaj są jakby kajuty, żeby... No, kajuty ratunkowe. Też tu zrobiłem tak, żeby były villagery, żeby... O, no, żeby tak wyglądało, jakby to był prawdziwy taki statek. Tu jest taki ogród. Coś tak mi się wydaje, że jest trochę za dużo tych zwierząt tu. Dobra, poczekajcie. Dobrze, już jestem z powrotem. Tak, to jest taki jakby ogródek, żeby sobie można było w nim odpocząć. Dobrze. Tutaj jest drugie takie do wysyłania pomocy, jakby. I teraz pokażę wam, co jest w środku. Tędy wyjdę. Tutaj jest pokój kapitana, tu jest takie jakby akwarium. Ale to później do niego przejdziemy. I tutaj jest trochę zbroi i mapa. Dobrze. O, tu jest jakby ster. Taki. Okej, teraz chodźmy tu. Tu są ogólnie pokoje różne. Mhm, tak. No i nic takiego, tam też są pokoje. Dobra. Teraz chodźmy tu. Tu jest wyjście. No, no wyjście tam jest. Tutaj jest wejście do kręgielni. Tak, tu jest kręgielnia.
Mhm. I tutaj jest przejście do biblioteki. Tak. No i tutaj jest wejście do biblioteki też stąd. O. Mhm. To ma kilka pięter ta biblioteka. Tu jest jedna, tu jest też i tu. Mhm. Zobacz, czy tam czegoś nie przeoczyłem. Nie. Dobrze, to chodźmy tam na razie na górę. No może jeszcze, może coś tu będzie fajnego. Sobie wam to pokazać. Dobra. To na tym piętrze to już chyba wszystko. Bo... Tak, dobra. Chodźmy na dół. Tu są też różne pokoje. Widzicie? Mm. To jest taka jakby szyba i tu widać różne rzeczy, co są. Mhm. Dobrze. Teraz chodźmy na górę. Są takie różne też rzeczy. Dobra. Tu jest akwarium, tak jak wam mówiłem. Mhm. Teraz chodźmy. Tu jest takie dla ozdoby tory są. I tu się idzie do takiej, takiego czegoś. No i tu można oglądać z góry różne rzeczy. No to jest jeszcze ciasto jakieś, bo jak grałem na survivalu z kolegą, to zostało jeszcze. Dobrze. To idę. Idziemy. Mm, teraz o, pokażę wam, co jest na dole. Okay. Tu jest restauracja. I tu jest jedzenie. Ok. Tutaj się wchodzi. Też są pokoje. To jest akwarium. Następne. Chociaż można to też nazwać, że to jest normalna taka woda. Płynąca sobie. A to jest akurat dziwne, bo tu powinny być schody. Pewnie jak to naprawiałem, to, to ich nie, z, nie zbudowałem. To, to tu zrobię. Zaczekajcie. Okej.
I teraz wam pokażę basen. Albo teraz kapsułę wody. Jednak. O. Tutaj to jest pod statkiem i można oglądać różne rzeczy. Co to jest? A tam jest ta góra lodowa. I muszę wam powiedzieć, że dużo dość czasu mi zajęło to budowanie tego. <laughs> Okej, to jest basen. I tutaj są jakby takie rury do zjeżdżania zrobiłem. To jest taki mechanizm, ale później do niego przejdziemy. Tu są takie jakby, no wiecie, jak są na basenie takie, że można zjeżdżać, nie? <clears throat> Tu się wskakuje i jedzie. <laughs> To jest ogólnie mechanizm, który to robi. No, włączę to światło. Chodzi mi, no dość proste coś. Fajny pomysł. Fajne to dość. I tutaj jeździ sobie minecart i zasila ten tłok, który zasila te tłoki. I tutaj jest blok redstone, który zasila te światła. I tutaj jest takie ze szkła zrobiłem. No, widać tu bibliotekę. I tu jest jeszcze taki basenik mały. Więc to już by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się ten odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. I jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmikami, zostawcie też suba. Więc, oj, więc.